Rycerze znów opanowali działdowski zabytek, ale tym razem z powodu remontu nie zamek, a dworek Bülowa. Zabawa była jednak co najmniej tak samo duża jak ostatnio.
Za moimi plecami odbywają się konkurencje bojowe indywidualne, walki na miecz i tarczę, na miecz długi, na puklerz i topór. Będą też walki zespołowe w tym miejscu. Miejsce spodobało się nam, spodobało się gościom, ponieważ jest ładna, piękna łąka. Wokół też mamy zabawy dla publiczności, naszych rzemieślników. Można przyjść, zapoznać się z rzemiosłem. Na łące, czyli przede mną z przodu, pod zamkiem, zostały nam zawody łucznicze, ponieważ tu jest idealne miejsce ze względu na odległość, na dystans. I też odbędzie się wieczorem mała inscenizacja bitwy pod naszym działdowskim zamkiem. Dzisiaj gościmy wielu wyjątkowych zawodników, utytułowanych mistrzów, wicemistrzów Polski bieżących. Mamy ponad 16 zawodników w konkurencjach indywidualnych. Przyjechali do nas praktycznie z całej Polski, z Warszawy, z Częstochowy, z Pabianic, jak się nie mylę, z tych właśnie okolic Łodzi, z Gdańska, z Pomorza, z naszych tutaj obszarów mazurskich, z Kętrzyna, z Olsztyna, z Warmii. Więc mamy tutaj przekrój całej Polski, północ, wschód, zachód. Cały czas zachęcamy do dołączenia do nas poprzez strony społecznościowe, żeby dołączyć do treningów. Planujemy też tutaj naszą sekcję ogniową. Michał, nasz kolega, 25 przeprowadzi festiwal ogniowy. Odbędzie się to w HDK w godzinach już nocnych o 21:30. Z tego co wiem, to jest po jarmarku rękodzieła, rzemiosła, zabytkowych samochodów.
Rycerze i łucznicy dawali z siebie wszystko, czym dostarczyli nam rozrywki i sporej dawki emocji. Dziękujemy i do zobaczenia na kolejnych turniejach.